Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. I teraz tak, będę strzelał w plecy i trzeba heady
Oh, close to me, Q B.
Oh, playtime.
trafić.
Został jeden gracz.
O.
No, no, it's wrong. Yeah, it's wrong. It's, it's too far.
Okay.
Co jest? Biją mnie.
Maybe we'll try ult in front of you.
Ograniczam ich wizję.
Two toilet.
Został jeden gracz.
Bench.
Jaki masz sens? zero czternaście, tysiąc sześćset D P I. A w sumie czy kick jest rentowny?
One okay.
Mm, pewnie nie, znaczy nie rentowny, czy, czy zarabiają? Pewnie nie, ale myślę, że mają tyle pieniędzy, że mogą sobie ten proces
Back one A.
Back side.
zarabiania od, odciągnąć dziesięć lat i w...
Where is the
mają to. Tak, tak strzelam. Oni mają dosłownie niezliczone pokłady gotówki ze stejka. Jak Kicka stać na Team w F jeden, to mają w***ane, no, no, biedni nie są. Czemu gram na wysokich ustawieniach? Na niskich zawsze odczuwalny niższy input lag, chyba że mi to lotto. A tak o, dla odmiany. Całe życie na low grałem i teraz zmieniłem na wyższe. Natomiast ostatnio mi się problem z-, zaczął z F P S-ami duży. trzy cztery dni temu. Wszystko zrobiłem, żeby to usunąć, <laughs> poza zmianą ustawień na, na niższe. Natomiast y, działało mi wszystko na wysokich i nagle z dnia na dzień po Battlefieldzie się spieprzyło.
Zejdźcie mi z drogi!
O kur... już dostałem heada. A co z tym botowaniem na Kicku generalnie? E, faktycznie tam ludzie jakoś chamsko botują i sobie te, te średnie widzów, które tam są, to są mocno zawyżone, bo to tak nie jest prawdziwie, czy, czy jak?
One more, one more.
Nie pytam, żeby do, nie pytam, żeby
I whiff!
No.
Oh, no, no!
dogryźć, tylko no kurde, nie oglądam, więc chcę z ciekawości poznać opinię tych, co oglądają. Na Twitchu jeszcze niedawno było to samo. Znaczy na Twitchu jak chcesz boty, to dalej chyba są generalnie. Każdy botuje, średnia nie zawyża się, ale inni z ciekawości wchodzą, bo coś się dzieje, że tyle osób jest.
Is that scary, guys?
Amrach ma średnią dwadzieścia k. <laughs> Nie no, bez przesady. Kurde, to szczerze, znaczy nie uwłaczając nikomu, ale nikt myślę, że w Polsce nie byłby takiej średniej w stanie na dzień dzisiejszy wyciągnąć.
Okay, bro, so do the smoke normal, normal.
Czy tam, czy tu na Twitchu.
Just here.
Słyszałem, że Twitch chciał tylko jeden k dolarów płacić na tą pomoc od mister Beasta, na jaką wodę, a Kick płacił dwa miliony i ma jeszcze mister Beast na Kick.
But let it end on hookah. Yes, perfect.
Ehm, słyszałem, że C E O Twitcha tam jeden k chciał dać, czy pięćset dolarów, a ci dwa miliony dali.
We smoke that. Uh,
Mam nadzieję, że mister Beastowi nie przeszkadza, że to kasa ze stejka. Mam nadzieję, kur...
Behind you.
uh, okay, guys, guys, I'm behind, I'm behind.
One H P. One triple, one H P.
O ja pier... Co za flik? Następny stream na Kicku już na Twitchu? Nie no, Wiktorek, na Twitchu.
Hell.
To, to, to o tym to myślę, to nic takiego. Skończę Claire, przetestujemy jednym dniem, nie wiem, minecraftowych speedrunów, potem zdecydujemy, czy na wieczór, e, tylko czy jak to będzie wyglądało, a po pierwsze chcę pierw z Twitchem porozmawiać, więc jeszcze do tego trochę minie. Jak się zapytają, czy kasa z kasyna nie śmierdzi, zapytaj, czy im nie śmierdzi reklamowanie E W C, które jest przez kraj łamiący prawa człowieka. Organi- No właśnie to jest bardzo cienka granica, te doczepianie się do takich rzeczy, bo uważam, że w dzisiejszych czasach idzie się dopierdolić prawie do wszystkiego, jak się postarasz. I no takie, takie teksty nawet średnio na miejscu, bym powiedział. Tym bardziej, że to nie jest nielegalne kasyno.
Couldn't force smoke.
Może w naszym kraju tak, ale ogólnie no to, to, to nie, no. A w naszym kraju to mało co jest akurat legalne.
We smoke.
Jest jedno kasyno Total, nie będę mówił nazwy, T C i siema, i używaj tylko tego. Konkurencja nie istnieje, P R L dosłownie. Chryste panie.
One under, under. Flash, flash, Reyna.
O, faktycznie.
Ograniczam ich wizję. Zabieram wizję.
Sorry.
Mam trzy siedem, no nie idzie. No ale tak myślę, że w skrócie można powiedzieć. Kiedyś tam właśnie tą rozmowę, co miałem, co byłem podenerwowany, po niej była sytuacja taka, że no, był ten silent nerf zarobków dosłownie, że z miesiąca na miesiąc spadły zarobki o pięćdziesiąt procent i to nawet nie chodzi o to, tylko chodzi o samą informację, że ja chciałem wiedzieć, dlaczego to się wydarzyło.
Was just one guy.
No i zapytałem dlaczego. Walczyłem o tą odpowiedź dlaczego, co się stało, z dwa trzy tygodnie wy-, wysłania ticketów na ogólny mail.
B long one.
A w skrócie w wiadomości w, w, na tej rozmowie dostałem informację, że jak chcesz więcej pieniędzy od Twitcha, no to proś ludzie, ludzi o to, żeby ci subskrypcję dawali i wtedy będzie więcej.
I can T P and ulti if you want.
I ja tak myślę, kur... przecież to jest żebractwo praktycznie. Nie wiem, jak można taką sugestię dać. Sub działa od zawsze tak, ja, ja to tu powiedziałem, tak samo odpowiedziałem, że sub działa tak, że jak
Flashing inside. No, one
Backside flash.
ktoś ma chęć
long, one long, long.
Was elbow, was elbow.
dać suba ochotę, to da i spoko, super, ale kur...
Przeważnie wstajesz jak Wolsztat.
no prosić o to to jest... Y no i X D D D D D D, no, no to ty se suba dostajesz, no to był ten nerf właśnie na Prime, bo było tak, że była normalna stawka za Prime, znaczy normalna, dostawało się tam dwa i pół dolara za Prime'a i jak miałeś ich dużo, no to wiadomo, że to
Ostatnia runda przed zamianą.
Can you drop
był główny,
I have no.
fast on A? Sky?
główne źródło zarobku.
I'm gonna ult.
I w pewnym momencie z dwóch i pół dolara spadło na jeden kropka dwa, czy tam jeden
Hmm.
I'm gonna steam you.
przecinek trzy, no to jeden dwadzieścia z kawałkiem.
Okay, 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 okay. Well, I'm gonna like go this corner, wait for them to push here,
No to jest
Yo, Reyna, can you drop?
then kill.
nerfik o pięćdziesiąt procent dosłownie zarobków i nie wiedziałem dlaczego w ogóle. Nie wiedziałem, do, teraz, teraz dopiero wiem, że zmienili stawki za Prime'a.
Can I, can I drop?
A wcześniej to ja, ja wiem, z trzydzieści, no może przesadzam teraz, ale no z piętnaście dwadzieścia takich długich maili wymieniłem, żeby się
Can I, hello? Can you drop?
Yeah, thank you, Reyna.
dowiedzieć dlaczego, dlaczego znerfili.
I'm not gonna play this run.
Bro, it was a little bit too late, brother.
Został jeden gracz.
Jebacz. A ty nie masz jakiegoś insight switchu, żeby normalnie z kimś pogadać? Wtedy nie. Nie było supporta, ja pisałem na ticket. Pisałem do Twitcha normalnie na ticket, który jest na stronie dla każdego mail.
Sorry.
No tak na przykład sytuacja wygląda, że wymieniłem tam z siedem osiem maili i po siedmiu ośmiu mailach było sorry, nie wiemy jak rozwiązać problem, napisz w następnym tickecie. No to dopiszę kolejnego ticketa, dosłownie wszystko to samo, co pisałem, aż mnie nie odrzucą. No i po, po kolejnych właśnie tam kilku mailach w końcu się dowiedziałem łącznie dlaczego taki nerf poleciał. Ja próbowałem na live czacie do Twitcha pisać, na tym ogólnym dostępnym.
I'm really for A because I have two good flashes.
To też mnie tam wywalało, <laughs> kurde. Też, też nie wiedzieć.
Okay, let's go.
Nie, no już tam już chuj, dawno i nieprawda. Znaczy, prawda, ale dawno i, i tyle, no co.
One backside, throwing wall.
Minus pięćdziesiąt pięć race. Kurde, co jest? Muszę, nie wiem. Ubezpieczenie czy scam? Co to jest? Chromcio, uważaj, bo już jeden widz poleciał. Czekaj, co to jest? Gdzie ci to? Piszą ci to na Discordzie? Gdzie ci to piszą?
But try to like let your here,
Nie, kurde, scam jak wydaje się to być, czekaj. Na Steamie? No co ty, to nie, nie pisz z tymi ludźmi, nic nie ten.
so we have like space to hold.
Była sytuacja na case'ie z sześć siedem miesięcy temu, że do chłopa napisał case admin na Discordzie. I on wszy-, no wszystko mu podał. Pulpit mu udostępnił. No Jezus Maria, no. No i stracił skinów sporo całkiem. Pulpit mu udostępnił, zdalną sterowanie, uprawnienia podawał, no wszystko.
I'm pushing uh lamps.
Nice. One more race, one more.
What? Kur... Skąd? Na całą rundę w lampach wstał, nikt nie przyszedł, biedny. No cóż. O, o, o. A kuku? Nie, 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 nie ma shorty! Kur... No! Nice try, man. Jaj, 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 jaj. Pewnie, że chcę. Jeden tostowy stream, parę tostowych streamów, to nikt, świat się nie zawali. Przecież to nie jest podpisywanie cyrografu z diabłem. Kiedyś tak było na Twitchu, że było exclusivity, mając partnera na Twitchu, nie mogłeś pójść nigdzie indziej. A, to jak dobrze pamiętam, to było tak.
I'm talking here, flash here, flash lamp.
Było exclusivity na Twitchu, nie mogłeś iść, iść nigdzie indziej i oni w pewnym momencie powiedzieli, że ściągają te exclusivity, ale za to przy danej um, wypłacają subskrypcję siedemdziesiąt procent do trzydziestu procent tylko do danej kwoty.
So leave lamps for me. Wait, I give you info. Wait. He's not topping. I'm flashing side.
I e, tak, takie było coś, że zabierają, e, dają ci, że możesz streamować na innych platformach, ale zabierają ci kasę, a później z czasem wprowadzili, że jednak nie możesz promować Kicka na swojej jakby, na swoim Twitchu jakby i co prawda możesz streamować gdzieś indziej, ale niekoniecznie możesz mówić o tym na swojej platformie na Twitchu.
Go. Flashing left. Nobody, nobody. They're playing side. Okay, plant, plant, plant. It's free.
Więc tak jakby zabrali wtedy, dając inną rzecz, a trochę i tak ograniczyli to, co dali, zabierając inną.
Okay, don't let spike behind, please.
No, trochę pogmatwane, ale...
One bathroom.
Nie uciekniecie. Wykrywacz zniszczony.
Kurna. One shot razem. O, co chcę usłyszeć M W K?
Uh, here, here.
Nie wiem, kurczę, powiedziawszy. Chciałbym usłyszeć to, co wiem, czego najprawdopodobniej nie usłyszę. Że zauważyli, że bo się dzieje, że, że tak nie powinno być, że tyle streamerów odeszło, że jakiś tego powód jest, że doszli do wniosku, że jest tak i tak, że może będzie polski support, że wyższy bitrate nas czeka, a nie jako z niewie- jeden z niewielu krajów na Twitchu mam to wyłączone, mimo że dostałem dostęp. No kur... cokolwiek chcę usłyszeć. Cokolwiek pozytywnego.
I switching T P.
Upolowana. Jesteśmy dwa na cztery. O ja dole. Oni mają gdzieś tak mało krajek kropka p l, skoro nawet nasz support wywalili. No to jaja są wtedy, nie wiem. To, to mam wrażenie, że się wtedy i zaczęło. Jak deszcza wywalili, tylko gorzej. Chuja.
Jet low P, Jet low P backside. Nice.
Dobra, odpalamy i mielimy.
Cypher was side, come.
A ja mam pakę. No nie, tak gram na autopilocie, se wchodzę.
Został jeden gracz.
Oj, znowu bombę mam. Kurwa, ja mam tą bombę znowu. Weźcie to ode mnie. Dół. Mogę plantować, jestem nieprzytomny, nie wiem, co się dzieje wokół mnie.
Club dropped, I flash in. I'm flashing, I'm flashing.
Ale żem syf odwalił, ale umarła i nie żyje.
One long.
Ja dole. A skąd mają... Chociaż...
Two car.
Jesteś.
No ty sam pewnie myślisz, że w Brazylii po hiszpańsku gadają. Ale y, cokolwiek ja bym się mylił, to mnie nie wysyłają jako reprezentanta danej firmy, żeby gadać z największymi streamerami kur... w kraju. A jak już mnie wysyłają, no to no raczej bym się
Anyone play up?
You want to play with me?
powiedział, że nie dowiedział, że Polacy nie gadają po rusku. Jest taka zasadnicza różnica.
You can continue to go B, maybe not.
Co ty gadasz? Mnie na analiz deska wysyłają jedynie. No.
Two, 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 uh, Cypher here, go back.
Two more, two more, two more side.
Why rotate?
No, no, we have side, we have side.
Co oni p***dolą? O, jasny gwint, oni dopiero teraz wychodzą! Kurwa, ja jak berety.
I flash out.
Nice, good job, guys. Ja już na C T im się wpycham, prosto na sajcie. Rotatę. Odpalam ulta i ich mielę. Mniej strategii, więcej napierdalania.
Spike leży na B.
Kurwa, no! O, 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 o! Stary wilk. Dobra. Ładnie, ładnie. Do prawej. Pięknie. Wystarczy.
Zostało trzydzieści sekund.
Nie, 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 Jezu. No sam nie mogę narzekać, bo gram no, straszne, ale jak już się z tym skupiłem, to, to i patrzę, to mi słabo.
Wait, no smokes. Bro.
Spike leży na B.
No one behind, I think. No one, no one.
O, model broni mi zasłonił i... O Jezus. Good job.
Przyciągam cel!
Ten H P razy. All showers, showers a lot, a lot.
Ograniczam ich wizję.
Smoke, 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 smoke.
Lamps. Już coś pod Legnicą, czy z jajecznicą?
Lamps.
O kur...
One left, left, left.
Został jeden
Nie!
No.
No bo i brakło, ja dole. Ale jaja.
Okay, guys, well played, G G.
Zasłużony luz, przyznam. Zasłużony.
Dorwij.
Nice.
Kurwa. Kulkę. A! Było słychać?
Został jeden wróg.
Tam są.
Come you.
Został jeden wróg.
Troje załatwionych.
Main.
Daj mi, daj mi, daj mi. Lotar. Kurwa. Nie rozumiem.
Stać cię na więcej.
Skinka <laughs> chciał podmienić.
Został jeden wróg.
Biedaczek.
Jeszcze nie gotowe.
Leży na A. Został jeden
Ty co? Kurna chata.
Już są martwi.
Nie, jakoś zobaczyłem tak, zobaczyłem na minimapie, że chłop jest tu. Tu, widziałem na minimapę. No to już klapki na oczy i biegnę za, po niego. A on tepnął.
Bawię się aż za...
one hundred twenty on Jett.
Well played, Chamber.
Okay.
Na reloadzie się w...
Przeładowuję.
Aha. One left, one backside.
How much no more?
Ult jest gotowy.
Okej, cheat. Tapnął chłop przez smoka.
Następny. Za daleko. To dobre miejsce.
One bullet, one bullet on mid. Aimlab trzy kowaki, tu i tu gram. Wolę aimlaba. Jakoś płynnie działa dla mnie aimlab. W kowaku mam non stop jakieś problemy.
E, Jett ten H P. E, głupoty piszesz. Good game, guys.
Atakujący wygrywają.
Dropuj Turreinę? Myślisz, że odpany był dzieciak? Dobra, no to jej dam. Szczerze powiedziawszy, był dziwny. Zgadzam się. Ten jeden kill był kur... Sus. Dobra, lasta. Promocja do D dwa będzie zaraz.
You can be it, you can be it.
O! Co jest za gnój? Ja pierdolę. Precise gunplay i jadymy. Klon, jeden flash, drugi flash, ult, widzi gdzie jesteś. Jest spoko, fake T P ki, wszystko jedna postać. Ja pierdolę, it's B! Ale se piknąłem z tego, z jump pick, <laughs> to nie wiem.
Side, Reyna, Reyna, you're Reyna.
Po prostu chyba w rytm muzyki chciałem. O cię, żyj, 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 żyj. Kurwo! Jezus Maria, main.
Man, one man, one man, one man.
Market one. Ale wszedłem jak pajac, ale miałem ochotę. Musiałem. Dalej koska, dalej koska.
Terminus. Mój ult jest gotowy.
Spike podłożony.
Za wolno.
Gen, gen, gen.
Jeden wróg. Został jeden wróg.
Nice.
Ty, co? Gdzie on się? Where did he T P? Ja usłyszałem w prawej słuchawce winiarnię tu.
Jeszcze nie gotowe.
Umarł przed tepekiem, aha. O, o. Ty. A wstać muszę niebawem. Za osiem godzin trzeba wstać, a jeszcze bym zagrał. No to jeszcze troszkę. Nie, nie, ekspedycja nie. Opa! Ale niezasłużone te gry są. <laughs> Boże święty. No, to jest dosłownie połowiczny trolling w tych grach i, i są winy. K D w większości na minus. Ja jak beret. Abra, lasta.
Spike podłożony.
Żegnam.
Został jeden gracz.
Puszczam dym.
Wait, wait, wait.
What the...
Yeah, yeah.
Żegnam.
Peek again.
Aha, I did. Oho. Oho. O.
Spadam stąd.
Spike leży na A.
Ty, dobra ta neonka. Ty dobrzy ci ludzie są już, kur...
Spadam stąd.
Jak oni ładnie... Co do chuja? I to dzieciak jeszcze. Jak to się kurwa dzieje? Boże święty.
Ruchy, ruchy.
Jezus. Neon, how old are you? I'm just curious. Nothing toxic.
What?
Well, how old are you?
Why? You wanna be toxic?
No, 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 I'm just curious. I think sixteen. Am I right or fifteen?
No, no, I'm, I'm, I'm seventeen, I'm seventeen.
Bro, he's, he's fourteen.
No, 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 I'm not.
Oh, okay, okay. What's your main rank, Neon?
What?
Is that your main account?
Why? What do you think my actual rank is?
It's his main, he's fourteen, he's low life, he's, he's stinky.
No, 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 shut up, shut up, shut up. Shut up, shut up, shut up. Shut up. Can what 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 do you think?
He's fourteen and he's his main, okay.
No, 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 no. It's not my main. What do you think my main is?
No, I think it's your main and you're fourteen.
Przestańcie się we mnie wpatrywać i skupcie się.
No, it's not. It's not.
What?
Aaaa. <laughs> Nie no, kurwa. Dors.
Au revoir, Ferro.
Został jeden wróg.
Last C.
Tutaj.
Spadam stąd. Został jeden wróg.
Jeden leży.
Przeprosiłbym.
Nie wiem, była normalna gra, chłop wyszedł z gry i gra jest dla nich. X D.
Ale mnie nosi.
Klasyka. Ty, dwóch wyszło. three versus five. Nice lobbies.
Never mind.
Oj, pięknie. Ty, drugą grę z rzędu się poddali. Bro! It's mine. Nie no, to nie było jego main. Hans Peter, Ascendant dwa tu już jest. Przecież toż tu jest już lepszy M M R niż na tym. Tutaj się jaja. Gdzie to moje? Negatywne, negatywne, breakdown mentalny, neonka, neonka, neonka. <laughs> Nie no. Jezus Maria. Na neonce grałem? Tak, już miałem wszystko jedno. O T P neonki miałem plan przez trzy gry zostać i mi się odwidziało po trzech grach już. Spadam póki co. Dzięki bardzo. Widzimy się następnym razem w... Dziś pewnie nie, no chyba jutro. Dobra, uciekam. Papa. Dobranoc. Papa, papa. Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci